Siema widzowie, z tej strony SkatePVP, jestem tutaj sobie z moim kolegą z klanu. Tutaj i będziemy sobie dzisiaj klucze otwierać. Dobra widzowie, patrzymy teraz na czat. Wszyscy patrzą na czat. I uwaga. Skate PvP. Ej, nie ma miejsca wokół, ale by było beka. No. Jest! Ale jak się świeci na kolorowo, widzisz to? Pakiet Bogola, jestem Bogiem. Widzowie, jestem Bogiem. Piszcie w komentarzu, jestem Bogiem, to może coś wygracie z tego, co otworzę. Dobra. Daj wymianę. Wymiana. Kolo. Ej, od razu piszą do mnie. Maciora XD. Mogę jeden epicki klucz? Czekaj, ja to muszę rozdzielić. Nie da się rozdzielić, to poczekaj. I dwa takie, dobra. No dobra, daj wymianę. Dobra, masz takie klucze. Najpierw epickę. Idziemy otworzyć najpierw epickę. Nie wiem, no na zmianę ja mogę zacząć. Do łapki? Do łapki. Dobra, najpierw lewy otwieram. I grubo zaczęliśmy chyba. Bania! Anarchiczna bania! No to grubo polecieliśmy. No to mi oddało. Dobra, na konkurs. Chyba że ktoś wybierze. Dobra. Ja Elki nie mam wyku. Teraz skapnąłem. Dawaj. Pośpiech, pośpiech. A ona jest... Ile ona jest warta? Sprawdźmy to. Według najniższej ceny. Aha. 4000. To nieźle. Tyle, ile jest klucz warty. Dobra, teraz środkowe otwieram. Lecimy po kolei. I tak, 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 tak. A, perły, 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 perły. Zastakowały mi się. Dobra. Lecisz. Lecisz. Aj, aj, aj. Dobra, teraz prawe. I... Dobra, chyba mam farta. Jest totem! Dobra, nie miałem totemu, więc dziękuję. O Jezu, voucher na Gevipa. 8 re. Dobra, teraz otwieram drugą skrzynkę znowu od lewej. Odda? Odda? Nie, nie odda, nie odda, nie odda. 8 refów.
O, z naszego klanu. Wszyscy netherite'owi.
Nie no, cztery.
Dobra, teraz... Ej, jakie teraz? Teraz środkowe? Dobra, tworzę jeszcze raz środkowe. Jeszcze raz środkowe. Nieważne. Tak, nie, nie, tak, tak, nie, nie. Dobra, chorusy.
Dobra, nie,
Dobra. No, się. Dobra. Teraz to. Ile masz kluczy? Ile masz kluczy? Pośpiech. Nie, koksy. No to chodź CH ostatnie. Ósemka, bo tu już się dużo ludzi zebrało. Ej, co jest? Laga mam. A dobra, przeniosło mnie. Halo? Nie, bo ja mam 4, to ty. Dobra, ja teraz jedną bez... Ja bez animacji teraz, bez animacji. Pośpiech. Dobra, ja otwieram. Lecę tak, tak. Totem, totem! Nie, perły, perły. Ale dobra, jest dobrze, będę jak uciekać. Dobra. Bez animacji. Otrucie, tak jest! <laughs> Nie wiem, co wyrzucić. Ej, bez kitu. Nasz sojusz. Dobra, ja mam ostatnią, nie wiem jak ty. No dobra, no to dawaj na 3-4 środkową bez animacji. 3, 4. No, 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 środkowe. 3, 4. Jest! Co 16? A, ty masz fajerwerki, ja mam to do miecza. Dobra, pokażę wam widzowie od razu, jak to działa.
Dobra, pokażę wam, widzowie, jak to działa. Tutaj klikacie prawym przyciskiem myszy. Klikacie lewym na miecz. Lewym na miecz i teraz klikacie w to. I mam obrażenia 10, to jeszcze raz. O Jezu, dodatkowe obrażenia 4 i odda, odda, odda. 11. Dobra, miałem 16.
Dobra, ja
Miałem 16.
11%.
Dobra, to ja pierwszy. Ja mam 8, no, no, no. I uwaga, odda, odda, odda. Nie, nie, tak, nie. Aj, spodnie, brakowało mi chyba spodni na konkurs. Zwykłe, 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 zwykłe. Ej, dobra, mam już seta na konkurs. Teraz tylko jedną część na ten inny. Znaczy na ten. Wystawię sobie otrucie. Wystaw ciemno 5000 walę. Tu walę 3000. No otwieraj.
Nie mam, ale
Daj, kupił mi ktoś, kupił mi ktoś. Nieważne. Dawaj. Dawaj, dawaj. Ej, do łapki! Co masz? Aj, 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 a obok czego było? No, no to dobra, to jest inaczej widać. Dobra, to. Miałem się dobrze otwieram. Tak, nie, nie, nie. Jest, jest! Nie podpalenie. Dobra. To nie, to ja. Dobra, prawe, prawe, prawe musi oddać. Część, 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 część. Aj, kurde. Karamba, buty.
Mam w ogóle jakiś klucz,
Ej, nie, co jest? Laga dostałem, halo. Dobra, odlagowała mi się. No dawaj. Albo nie, dobra. No dawaj, dawaj. Dobra, ja bez animacji robię, nie? Miecz. Ja chcę chociaż jedną część, to co masz?
nie
Dobra, otwieraj teraz. I do łapki, do łapki, do łapki, ja to patrzę. No, jakby była Elka. Łuk.
Ale nie fart, nie? Mi coś czuję, że teraz odda seta dwójka albo elytrę, nie? Tak coś czuję. Dobra. Nie, bania. Nie! Obok butów dwójek. O Boże, no nie, no już tak miałem. To jest 1200, nie to jest. Dobra, mam trzy klucze. Dobra, musi siąść jedna rzecz. Ja chcę tylko jedną. Dobra. Otwieramy to. Będzie. Nie, nie będzie. Nie, refy. Stak refów, jest dobrze.
Będzie, gdzie jest
Wyrzucę jednego refa, to wyrzucę, to wyrzucę. Dobra, to. I będę mieć ostatni klucz. Nie, no pośpiech, znaczy szybkość, Jezu.
Ale
I ostatni, no błagam, oddaj Elkę albo anarchiczną klatę. Dwójkę, albo coś. Oddaj mi coś, dwójkę. Dobra, otwieram. A ja w ogóle w tym nie, trident, nie. Bania.
Bania. Ile ci pani dzisiaj
Nie, na jednej części tego. Po ile miecz pochodzi? Po ile miecz chodzi?
Teraz
Dobra.
najtańszy jest 9.
To ja wystawię za 9. Takie drogie teraz te rzeczy. Dobra,
Dobrze, że ja
to ja mam tu banię? Mam. No jedno mam całego seta na ten konkurs. A buty po ile chodzą?
No najtańszy jest
Ile, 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 ile? 7?
700.
No to 6500 wystawię. O Jezu, kupili mi miecz. Aha, bo jeszcze ilość. Czy ja mam coś jeszcze do wystawienia? Refów nie
Bo jeśli za chwilę wszystko posprzedają, to panie zostawisz.
Refów nie będę wystawiać, a nie podpalenia. Ej, ale poczekaj, poczekaj. Ja może nie sprzedam. Czekaj, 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 czekaj.
Nie podpalenie na
Ej, dobra, robię chyba sobie zapasowego seta, nie? I kupuję całego.
Ale to żeby...
Ta, będę chodzić z dwoma i będę sobie podmieniać. Dobra, widzowie, konkurs jednak na tego seta, nie na tą część dwójkę. Myślałem, że mi dropnie. Więc konkurs na takiego seta. A ja sobie pokupuję. Czekaj, niech mi się ta bania sprzeda, będzie najlepiej, albo buty. A jeszcze ta szybkość. Czekaj, sprawdzę już sam.
12 kamieni.
Szybkość?
No, to jest dużo.
Szybkość 12 kafli?
No.
Dobra, to ja wystawię za 10 kafli. Aha, Jezu.
Bo ja
Jezu, ale ja tak nie lubię na speeda 1 się klepać.
trzy pary
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. I widzowie, w ten oto sposób kończymy ten odcinek. No, w następnym odcinku na pewno będę mieć seta. W ogóle mam 2, 1, 3, 7 hajsu. Ej, nie, czekaj, ja mam ile? Ja mam 21 tysięcy. No dobra, w ten sposób ja się z wami żegnam, więc trzymajcie się i narka.